Dzień dobry. Moim gościem dzisiaj jest Magda, kobieta, która już odniosła w życiu trochę sukcesów, która już niejedne rzeczy w życiu robiła i która opowie Wam dzisiaj, dziewczyny, o tym, dlaczego zdecydowała się inwestować. Magda, dziękuję Ci bardzo, że się zgodziłaś na tą rozmowę. Witam Cię bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Cześć Aniu, witajcie dziewczyny.
Magda, powiedz mi, a po co Ci dodatkowy problem na głowie taki jak inwestowanie? Dlaczego za to całe inwestowanie się zabrałaś?
<laughs> Zabrałam się za inwestowanie, dlatego że chciałam, żeby moje pieniądze na mnie pracowały. Najpóźniej teraz wiemy, że dzięki inflacji odkładanie pieniędzy do słoika czy trzymanie ich na koncie nie ma sensu, bo one po prostu tracą na wartości. I ja chciałam wyciągnąć z tych pieniędzy trochę więcej. I na początku roku trafiłam na doradcę finansowego, który mi powiedział, że jest taka fajna możliwość jak ETF-y. To są fundusze inwestycyjne, które obracają moimi pieniędzmi na giełdzie i dzięki temu obiecywał mi tam różne procenty. <laughs> Dzięki temu miały te pieniądze po prostu pracować. W tej chwili tak, że po 9 miesiącach leżenia tych pieniędzy na dwóch ETF-ach, bo trzeba było je podzielić na dwa różne, żeby było bezpieczniej. Jeden faktycznie zrobił w tej chwili 5%, a drugi zrobił minus 3.
Wow.
Jestem mniej więcej w punkcie wyjścia, więc no jest to mało satysfakcjonujące wyjście, ale wtedy w tym momencie dowiedziałam się o czymś takim jak giełda i zobaczyłam wykresy giełdy z ostatnich 100 lat i zobaczyłam na własne oczy, jak gospodarka po prostu przez cały czas rosła, jak liczby na giełdzie rosły bez względu na to, czy były wojny, były konflikty, czy były bańki, czy były jakieś inne tak zwane krachy na giełdzie.
Tak. Tak, covidy, nie covidy i tak dalej, tak.
Ta giełda po prostu cały czas rośnie i to był taki moment, kiedy sobie pomyślałam, aha, może warto by było uciąć jakiś kawałek z tego tortu też dla siebie.
Tak, dokładnie tak. Ja się uśmiecham, ponieważ gdy opowiadasz o tych całych ETF-ach i o tych wszystkich ekspertach, którzy no, powinni mieć masę doświadczenia, powinni być rewelacyjni i mówisz, że no, przez 9 miesięcy tak naprawdę oni sprawili, że jesteś w punkcie zero. Ja się też mogę podzielić swoim własnym doświadczeniem, że ja także miałam bardzo polecane, bardzo rekomendowane, bardzo znane ETF-y, firmy, które no niestety moich pieniędzy nie pomnożyły i stwierdziłam, ok, skoro z Was tacy są śmieszni eksperci, to ja Wam po prostu podziękuję.
Natomiast fajną też uwagę powiedziałaś na temat giełdy w Stanach, która niezależnie od tego, co się dzieje, ona cały czas idzie do góry. Czyli jeżeli inwestujemy w akcje, które są wartościowe, które są jakościowe, to my równie dobrze możemy je kupić, zapomnieć o nich na kilka lat, zajrzeć na konto po tych kilku latach i po prostu zobaczyć, że mamy bardzo, bardzo fajne zyski. No dobrze, to powiedz mi, jak Ty sobie wyobrażałaś to inwestowanie wcześniej, jakie miałaś założenia, a teraz inwestując, jak to jest? Opowiedz o tym, bo na pewno dziewczyny są ciekawe, czy to jest straszne, czy to jest trudne i czy one dadzą radę też to zrobić.
Mhm. Gdzieś mnie to tam zaczęło kręcić, ale mimo wszystko wyobrażałam sobie giełdę jako takiego ogromnego potwora, który nie jest dla mnie, jest za trudny, który wymaga, nie wiem, 2 doktoratów, żeby w ogóle zacząć.
Tak. 5 mózgów. <laughs>
Mózgów, panów w białych koszulach z szelkami i po prostu nie jest dla kobiet.
Tak.
Ja też byłam słaba z matematyki, <laughs> więc pomyślałam sobie, że to też może być przeszkodą i po prostu trzęsłam się jak osika, no, powiem to wprost.
Tak.
<laughs> Nie wiedziałam, z czym to jeść, nie wiedziałam w ogóle, od jakiej strony zacząć i myślę, że gdybym zaczęła od takiej strony, żebym sobie kupiła jakieś książki, żebym gdzieś coś poczytała i zaczęła powoli, to myślę, żebym nigdy nie zaczęła.
Mhm.
Jak my zaczęłyśmy współpracować, to ja chyba po 3 tygodniach kupiłam moją pierwszą akcję i wtedy jeszcze się trzęsłam. <laughs> To kupno tej pierwszej akcji było bardzo emocjonujące i było bardzo ekscytujące. Natomiast każda kolejna to już był pikuś. <laughs> To był prosty schemat działania. Po prostu wytłumaczyłaś mi, kiedy kupować dane akcje, które akcje są wartościowe i w jakim momencie warto je sprzedać.
Mhm.
Więc okazało się, że nie taki diabeł straszny i że kobieta też potrafi, <laughs> że może i że wcale nie trzeba mieć doktoratu z matematyki, bo są od tego kalkulatory. <laughs> I w tej chwili po prostu się tego nie boję, inwestuję regularnie i muszę powiedzieć, że jestem z siebie dumna, że po prostu nie potknęłam się o te strachy, o to, że nie poddałam się takiemu myśleniu, jakie ma społeczeństwo, że to jest bardzo niebezpieczne, że można się wywalić, że ludzie stracili dobytki całego swojego życia.
Tak.
Oczywiście jest to możliwe, bo jest to inwestycja i każda inwestycja idzie z nią ryzyko. Natomiast kiedy się wie, co się robi, to można się czuć po prostu pewnie.
Mhm, mhm.
Kiedy się inwestuje w wartościowe firmy, takie jak Microsoft, Apple czy Coca-Cola, no to można samemu się zastanowić, co by się musiało stać, żeby taka Coca-Cola zbankrutowała. Za chwilę mamy święta, za chwilę znowu będą jeździć ciężarówki z czerwonymi Mikołajami. I co by się musiało stać, żeby ludzie przestali pić Coca-Colę na świecie? No, meteoryt trzasnąć w ziemię. Także to przerażenie i ta niepewność zniknęła.
Ja się bardzo cieszę właśnie, że Ty powiedziałaś to tak bardzo, bardzo dosadnie, że gdyby ktoś tak po prostu z marszu wszedł na giełdę i stwierdził, a kupię to, bo mi się wydaje, a kupię to, bo mam czuja, a kupię to, bo mi sąsiadka, która nigdy nie inwestowała, powiedziała, że jest to dobre, to rzeczywiście wtedy możemy mówić o ryzyku. Ale kupując akcje, które są jakościowe i wartościowe i kupując je dodatkowo na wyprzedażach, to jest to, czego ja uczę, czyli że wiemy, że coś jest warte tyle, a my kupujemy to poniżej wartości, tylko po prostu później czekamy, aż ta wartość podejdzie do góry i wtedy po prostu mamy zyski. Więc cieszę się, że powiedziałaś o tym, a dziewczyny, nie można wchodzić na giełdę nie mając wiedzy, bo to wtedy jest hazard, a nie bycie mądrą inwestorką. Chciałabym też, żebyś powiedziała dziewczynom jedną rzecz, bo one sobie myślą, no tak, no dobra, no mogę zrobić ten cały program, mogę nauczyć się, ale co będzie, jak Ani zabraknie? Czy ty jesteś w stanie dzisiaj sama podejmować decyzje, inwestować i zarabiać beze mnie?
<laughs> Myślę, że tak. To znaczy nasza współpraca była bardzo pomocna, bo ja bardzo cenię sobie to, że jak miałam jakieś pytania bardzo konkretne, to byłaś dosłownie na wyciągnięcie ręki. Natomiast nigdy nie było tak, że ty mi powiedziałaś: zrób to, kup to, sprzedaj to, teraz zrób to.
Tak.
Podpowiadałaś mi niektóre rzeczy, powiedziałaś: zwróć uwagę na to, ale nigdy, zawsze mi powtarzałaś, jak ja byłam taka niepewna i się pytałam, co tutaj zrobić, to mówiłaś, że Magda, ja nie mogę podjąć za ciebie decyzji.
Tak.
I oduczyłam się tego podejmowania decyzji samemu i to też sprawiło, że to moje poczucie pewności siebie, poczucie pewności w inwestowaniu po prostu rosło.
A powiedz mi, jak zmieniła się Twoja mentalność od momentu, kiedy właśnie byłaś przed tym inwestowaniem, teraz już inwestujesz, zarabiasz te pieniądze. Jak Ty się zmieniłaś od środka? Bo ja uważam, że to jest dodatkowy bonus w tym wszystkim.
Tak. <laughs> No więc przede wszystkim ta pewność siebie urosła. To, że Jestem dumna z siebie, że na początku jak oglądałam wykresy i oglądałam wskaźniki i po prostu zobaczyłam jeden wykres i głowa mi zaczęła parować dosłownie.
Tak, tak, tak.
I pomyślałam sobie, Boże, przecież ja tego nigdy nie zrozumiem. A tydzień później w oparciu o taki wykres kupiłam akcję. Jestem dumna z siebie, że się tego nauczyłam i że się nie poddałam i że po prostu dałam radę i po prostu postawiłam na tą edukację.
Tak.
Teraz z dnia na dzień coraz bardziej mnie to kręci. Czytam wiadomości, oglądam wykresy, angażuję się w to, dlatego że ja jak coś robię, to chcę to robić dobrze, więc chcę jak najwięcej, a tak jak już powiedziałyśmy tutaj, wiedza to jest podstawa inwestowania.
Tak.
Bez tego naprawdę nie warto zaczynać, bo na 100% się przejedziecie. Tak. Przede wszystkim ta pewność siebie urosła, a to jest taki towar deficytowy na świecie, nie? Także pewności siebie nigdy za wiele. Potem trzeba się nauczyć radzić sobie z emocjami, bo kupowanie akcji, sprzedawanie akcji, to wszystko jest związane z emocjami i obojętnie, czy się robi zyski, czy akcje przez moment są na minusie, trzeba sobie z tym jakoś poradzić, bo na przykład ja miałam ostatnią sytuację, że zarobiłam jakieś fajne pieniądze na pewnych akcjach i zamiast się cieszyć, że zarobiłam te pieniądze, to niestety spojrzałam na ten wykres, na to, co się dzieje na akcję i pomyślałam sobie, kurczę, przecież mogłam zrobić jeszcze trochę więcej. I zamiast, że zarobiłam pieniądze, to myślałam sobie, a można było lepiej.
Tak.
I to są rzeczy, z którymi trzeba sobie poradzić. I ty tu też w tym programie Mądra Inwestorka fajnie podpowiadasz, jak sobie z tym poradzić. Giełda, jeżeli ktoś ma problem z perfekcjonizmem, to giełda potrafi skutecznie z tego wyleczyć. Także <laughs> pod tym kątem też mogę giełdę polecić, bo w giełdzie nie ma czegoś takiego jak perfekcjonizm.
Tak.
Jeżeli się będzie spodziewało, że się zrobi idealny deal, to się człowiek po prostu też na tym przejedzie.
Mhm.
I też giełda uczy takiej pokory. Myślę, że cały czas trzeba się uczyć i cały czas poszerzać swoją wiedzę i Myślę, że warto też umieć po prostu podejmować decyzje. Mi się w giełdzie najbardziej podoba ta sprawczość, to znaczy to, że jeżeli ja zarobiłam jakieś pieniądze, to mogę być z siebie dumna, że ja podjęłam dobre decyzje, w odpowiednim kupiłam, w odpowiednim momencie sprzedałam i zarobiłam pieniądze, mogę się poklepać po plecach, powiedzieć super. Ale jeżeli popełnię błąd, no to jest tak samo, to nie mogę zwalić winy na złą pogodę, na męża, <laughs> na cokolwiek innego. Mogę sobie pomyśleć, okej, następnym razem zrobię to inaczej i jakie mogę tutaj wyciągnąć wnioski. I to jest też coś, do czego trzeba dojrzeć, żeby nie dokopywać sobie, kiedy się popełni jakiś błąd, tylko umieć wyciągać wnioski.
Mi się też podoba to, co powiedziałaś, że się cały czas uczymy, bo tak naprawdę my na giełdzie cały czas wzrastamy, tak? Bo to, co na giełdzie jest fajne, to, że tam nie ma sufitu zarobków, tak? Że nie ma czegoś takiego, o możesz zarobić tylko i taką, taką i taką kwotę. Tak naprawdę cały czas reinwestując, reinwestując, kupując, sprzedając, można po prostu dochodzić do przeogromnych, przeogromnych kwot, do przeogromnych zarobków i to po prostu moim zdaniem jest fajne, daje ogromną wolność, że to ode mnie zależy, na ile się przyłożę, ile zarobię, jak szybko zarobię i jak to będzie wyglądało. Powiedz jeszcze, Magda, czy to się opłaca? No tak, no bo skoro mówię tyle o pieniądzach, o tym, że mamy liczyć.
Ale mi przerywa strasznie. Możesz powtórzyć,
Dobrze, zapytałam, poprosiłam, żebyś powiedziała dziewczynom, czy to się opłaca i jak szybko będą mogły zobaczyć pierwsze pieniądze z giełdy.
czy to się opłaca? <laughs> Tak, jak najbardziej. I ja myślę, że będę inwestować na giełdzie do końca życia, <laughs> więc myślę, że to już mówi samo za siebie. A pierwsze pieniądze zarobiłam, nie wiem, po 2, 3 tygodniach. W pierwszym miesiącu na pewno. Także bardzo szybko.
Nie wiem, czy pamiętasz, że ja bardzo często w postach piszę, że na koncie oszczędnościowym możesz dostać może, nie wiem, 2-3%, tak? Powiedz mi, jeżeli to nie jest tajemnica, ile procent ty miesięcznie robisz na giełdzie, tak aby dziewczyny miały skalę porównawczą, tak, żeby po prostu wiedziały, o czym my mówimy, o jakich procentach z ich kapitału ile one mogą na tym zarobić.
Mhm. Ja pamiętam, jak mnie zapytałaś na początku, jakie są moje cele i ja tak nie wiedziałam, czego mogę się spodziewać i co jest w ogóle możliwe. I tak nieśmiało powiedziałam, że no może gdybym kiedyś doszła do 10%, to by było super, tak bardzo nieśmiało.
Ale ja w pierwszym miesiącu zrobiłam 12%. W drugim miesiącu 10% i to mniej więcej trzyma się na tym poziomie.
Mhm.
Także sama byłam zaskoczona
Mhm. Mhm.
możliwości na tej.
Mhm. Mhm. Czyli zobaczcie dziewczyny, na koncie oszczędnościowym możecie dostać 2% w skali roku, tak? A Magda mówi o tym, że bez zabijania się zrobiła 10%, robi 10% co miesiąc, więc no macie skalę porównawczą. Dobrze, a bardzo dziękuję Ci za to, że podzieliłaś się tym wszystkim. Jakaś jedna rada dla dziewczyn?
Jedna rada dla dziewczyn, taka życiowa. Dziewczyny, zajmijcie się swoimi finansami i stawajcie się na tym polu coraz mądrzejsze, bo kiedy życie was do tego zmusi, że trzeba będzie się nimi zająć, to dramat będzie nieporównywalnie większy, bo pojawi się jakaś choroba, jakiś kryzys i jeżeli do tego się dołożą jeszcze kłopoty finansowe, no to będzie wam naprawdę trudno. Także zadbajcie o to, zanim życie was do tego zmusi, to będzie wam o wiele łatwiej.
Mhm. Ja bym do tego jeszcze dodała, że bycie niezależną finansową i inwestowanie na giełdzie jest fajne, jest takie sexy. Nie wiem jak Ty, ale ja po prostu, ja uwielbiam to, tą energię, którą czuję właśnie inwestując na giełdzie. A dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że dziewczyny zainspirują się i że wezmą odpowiedzialność za swoje pieniądze i zaczną zarabiać ich więcej. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa.
Cześć, dziękuję bardzo.